Siema, to już czwarty rok, kiedy wspólnie będziemy mieli okazję zagrać dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Podobnie jak w poprzednich latach przygotowaliśmy dla Was kilkanaście, w tym roku to jest piętnaście godzin wykładów, webinarów prowadzonych przez najlepszych stomatologów, najlepszych specjalistów w danej dziedzinie w Polsce. Bardzo serdecznie Was zapraszam do wzięcia udziału w tej naszej wspólnej zabawie, do bardzo hojnego wspierania Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Nie ma ceny minimalnej, jakby oczywiście my tego nie sprawdzamy, kto ile przelewa, jak. Liczymy na to, że ta wartość, którą wspólnie Wam dajemy, będzie na tyle duża, że będziecie chcieli się naprawdę odwdzięczyć w sposób taki bardzo wymierny, bo pamiętajcie o tym, że cel jest szczytny i cel jest ważny dla wszystkich nas, dlatego że no, prędzej czy później pewnie każdemu z nas gdzieś przyjdzie korzystać z tego sprzętu, na który orkiestra zbiera w takiej albo w innej formie. Także myślę, że w ten sposób musimy o tym myśleć. Dobra, kilka zdań o tym, co w tym roku. W tym roku mamy, tak jak już wspomniałem, piętnaście wykładów. Naprawdę tematy są bardzo, bardzo ciekawe. Będziecie mogli wysłuchać, już za chwilkę Wam powiem, wykładu Oli Łyżwińskiej, doktor Agnieszki Waladamczak na temat antybiotykoterapii, doktor Lidii Albrus-Wilkońskiej po raz czwarty już z rzędu Lidia z nami gra, także wielkie brawa, Lidia, dla Ciebie. Wykład bardzo tematyczny, dotyczący tematów właśnie tegorocznego finału wośpowego. Będzie doktor Ania Babczyńska-Staszewska, będzie po raz pierwszy z nami doktor Leszek Bury, który będzie mówił o autotransplantacjach. Będzie doktor Donata Oziemczuk, będzie Kuba Bargiel, będzie Dominika Pietrzak, będzie Karol Babiński, który będzie miał bardzo ciekawy wykład na temat różnic pomiędzy patrzeniem na stomatologię jednego zęba, czyli single tooth dentistry, a leczeniem kompleksowym. I z tego co wiem, Karol będzie chciał pokazać, jakie różnice w podejściu są, myśląc o leczeniu pacjenta w sposób kompleksowy, a tym, jeżeli chcemy się zająć tylko i wyłącznie rozwiązaniem jakby jednego małego problemu, który gdzieś tam się pojawił. Dobra, to jest dziesięć osób, słuchajcie, ale pięć jeszcze przed nami. Także e, pięciu wykładowców jeszcze, jeszcze będziemy ogłaszać. Też są to na pewno bardzo e, ciekawe tematy. Będzie też ta niespodzianka, o której wspominałem wcześniej. Mogę już dzisiaj potwierdzić, że ona będzie, także szykujcie się, rejestrujcie się na wydarzenie, wpłacajcie na orkiestrę w naszej skarbonki. Przypominam, że nic z tych pieniędzy nie idzie do nas, wszystko idzie bezpośrednio na konto orkiestry. Także jeżeli ktoś miał wątpliwości, to przypominam, że tak Jest. Wejściówka, jak co roku to jest minimum stówka, no ale myślę, że takie piętnaście wykładów w warunkach komercyjnych to jest dobre parę tysięcy na jakiejś konferencji, więc liczę na Waszą hojność i że ta stówka to tylko będzie takie, taki pierwszy rzut, ale wynik będzie dobry. Te sto sześćdziesiąt kilka tysięcy, które udało nam się osiągnąć w zeszłym roku, mam nadzieję, że uda nam się powtórzyć, może uda nam się przebić. Byłoby wspaniale, ale pamiętajcie o tym, że, że, że ten cel jest naprawdę ważny i trzymam mocno kciuki. Jeszcze raz zachęcam Was do wsparcia naszej inicjatywy, do dołączenia do niej i widzimy się za tydzień.